Hej wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak odświeżyć wygląd kominka za pomocą farby, aby uzyskać nowy wystrój wnętrza. Malowanie kominka to świetny sposób na odświeżenie jego wyglądu i nadanie mu nowego charakteru. To także doskonały sposób na ukrycie drobnych uszkodzeń i niedoskonałości. Najważniejsze jest, aby wybrać odpowiedni materiał do malowania. Do malowania kominków najlepiej nadają się farby odporne na wysokie temperatury. Te farby są odporne na działanie ciepła i płomieni, co jest niezwykle ważne w przypadku kominka. Na rynku dostępne są różne rodzaje farb do kominków, w tym farby akrylowe, farby ceramiczne i farby epoksydowe. Każdy rodzaj farby ma swoje własne zalety i wady, dlatego warto dokładnie zapoznać się z ich właściwościami przed zakupem. Farby akrylowe są łatwe w użyciu i szybko schna. Są również odporne na wilgoć i plamy. Farby ceramiczne są bardziej odporne na wysokie temperatury niż farby akrylowe. Są również bardziej odporne na ścieranie i zarysowania. Farby epoksydowe są najbardziej odporne na wysokie temperatury i są idealne do malowania kominków, które są często używane. Po wybraniu odpowiedniego rodzaju farby, należy przygotować kominek do malowania. Najpierw należy dokładnie oczyścić kominek z kurzu, brudu i tłuszczu. Następnie należy usunąć stara farb lub lakier, jeśli jest to konieczne. Po przygotowaniu kominka do malowania, można przystąpić do malowania. Należy pamiętać, aby nakładać farb równomiernie i cienkimi warstwami. Po każdym nałożeniu warstwy farby, należy odczekać, aż wyschnie, zanim nałoży się kolejna warstwę. Po zakończeniu malowania, należy odczekać, aż farba całkowicie wyschnie. Następnie można cieszyć się nowym wyglądem kominka. Hej wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak odświeżyć wygląd kominka za pomocą farby, aby uzyskać nowy wystrój wnętrza. To świetny sposób na dodanie charakteru i stylu do każdego pomieszczenia. Pierwszym krokiem jest przygotowanie kominka do malowania. Oczyść go dokładnie z kurzu, brudu i pozostałości po poprzednich powłokach. Jeśli kominek jest pokryty farba, możesz użyć papieru ściernego, aby ja zmatowić i zapewnić lepsza przyczepność nowej farby. Pamiętaj, aby zabezpieczyć podłogę i meble przed zabrudzeniem. Następnie wybierz odpowiednia farb do kominka. Najlepszym wyborem będzie farba odporna na wysokie temperatury, ponieważ kominek będzie narażony na ciepło. Dostępne są farby w różnych kolorach i wykończeniach, więc możesz wybrać C O S, co idealnie pasuje do Twojego wnętrza. Po wyborze farby, możesz zacząć malować kominek. Użyj pędzla lub wałka, aby równomiernie rozprowadzić farb na powierzchni. Pamiętaj, aby nakładać cienkie warstwy farby, aby uniknąć zacieków. Po wyschnięciu pierwszej warstwy, możesz nałożyć kolejna, aby uzyskać bardziej intensywny kolor. Po pomalowaniu kominka, możesz dodać mu dodatkowych detali, aby nadać mu bardziej indywidualny charakter.
Możesz na przykład pomalować komin w innym kolorze, aby stworzyć kontrast. Możesz również dodać ozdobne listwy lub sztukaterię, aby nadać kominkowi bardziej elegancki wygląd. Innym sposobem na dekorację kominka jest użycie szablonów. Możesz znaleźć szablony z różnymi wzorami, które możesz zastosować do kominka, aby stworzyć unikalny efekt. Możesz również użyć farby w sprayu, aby stworzyć bardziej subtelne wzory. Pamiętaj, że dekoracja kominka to świetny sposób na wyrażenie swojej kreatywności i stworzenie wnętrza, które będzie odzwierciedlało Twój styl. Jeśli chcesz pomalować kominek w innym kolorze, pamiętaj, aby wybrać farbę odporna na wysokie temperatury. Możesz również użyć farby w sprayu, aby uzyskać bardziej równomierne wykończenie. Pamiętaj, aby dokładnie oczyścić kominek przed malowaniem, aby zapewnić lepsza przyczepność farby. Możesz również użyć podkładu, aby zapewnić bardziej trwałe wykończenie. Po pomalowaniu kominka, pozwól mu wysznać przez co najmniej dwieście czterdzieści osiem godzin, zanim zaczniesz go używać. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci odświeżyć wygląd kominka i stworzyć nowy wystrój wnętrza. Pamiętaj, że najważniejsze jest, abyś czuł się komfortowo i zadowolony ze swojego domu.